Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu. Słuchajcie, dzisiaj Pokemony Liga Kanto. Jedziemy z tym koksem, spróbujemy zrobić lepszy czas od tamtego, bo tamto było ponad 10 minut. Słuchajcie, bo wtedy się bardzo skupiałem na wymowie danego Pokemona i jakoś tak to nie szło. Tym razem się skupię, słuchajcie, na sobie, nie będę nic mówić. No i będziemy wymieniać te wszystkie Pokemony, żeby zrobić naprawdę dobry czas, żeby jakiś tam materiał był i żeby się trochę wykazać. Słuchajcie, ze mną jest tylko kawa i tutaj jest klawiatura. No i słuchajcie, nie ma żadnej kartki, żeby nie było. Tylko po prostu jedziemy z głowy. Tam dam trochę tak bardziej w dół, żebyście widzieli, co piszę. No i co? 150 Pokemonów. Wymieniłem teraz 145. I zawsze zapominam jakieś tam parę Pokemonów. Ale teraz, słuchajcie, mniej więcej mam to ułożone, także skupimy się na sobie. I po pierwszym wpisaniu od razu pójdzie czas, także uwaga. 3, 4. Mariusz jest.
Dobra. Slash. Nidoran, Nidorina, Nidorina. Kurde bele. Tak. Tu. Kurde. Do duo i do Dodrio. Ja cię kręcę. Super. Dobra. Vulpix jest, Golbat jest, dobra, to już jest. Farfetch już też jest.
Matko. Starmi, stary. I to już jest. 144, ja pierdzielę, 6 minut. Jest. Parasect Krabi Kingler. Woohoo! Dobrze, 7:45. O kurde, ale to było teraz. Zlagowałem się na sam koniec, ale jak... Aj, trochę musiałem pomyśleć.
Ale nie więcej, słuchajcie, ja cię kręcę, tak jest, słuchajcie. No, niecałe 8 minut, to już jest naprawdę dobry wynik. To już naprawdę jestem siebie zadowolony, bo się raz skupiłem, patrzcie, 4 minuty mi urwało, no 3 minuty tak, nie? Pi razy drzwi, nie? Dobrze jest, udało się, złapałem je wszystkie, słuchajcie. Mamy to, mamy to, jest kolejne osiągnięcie. Napiszcie mi, czy chcecie może teraz nie Ligę Kanto, tylko tą następną ligę, żebym się nauczył i tam zrobić speedruna. Jak wam się takie coś podoba, to piszcie pod spodem. No ja się z wami żegnam. Tak jest, słuchajcie, udało się, ale ja mówię, jaki ja tu zapomniałem, nie? I ja potem pomyślałem, że mówię, chyba zapomniałem tych Pokemonów, tych wodnych właśnie, takich tych na koniec, nie? Czyli tamten Paras, Parasek, nie? Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, no i do widzenia.